Pierwszego czerwca obchodzony jest Dzień Dziecka. Zapytaliśmy dorosłych mieszkańców Wejherowa, jak wyglądało to święto w czasach ich młodości.
Jeżeli ktoś nie wie, jakie święto obchodzone jest pierwszego czerwca, to o odpowiedź może poprosić najmłodszych, którzy głośno i wyraźnie powiedzą, że jest Dzień Dziecka! Korzystając z okazji, wyruszyliśmy na ulicę Wejherowa, żeby zapytać dorosłych, jak Dzień Dziecka obchodzony był w ich latach młodości.
Kiedyś co, na rzekę Redę chodziliśmy, koc z rodzicami i tam kanapki, jajko gotowane, chlebek z masełkiem, ogórek małosolny i to się spędzało, nie?
Trzeba było być ze trzy miesiące grzecznym, żeby dostać jakiś prezent. Dostało się piłkę, jakiegoś badmintona, no i cieszyliśmy się tym.
Można powiedzieć, że jednak ten dzień się różni.
Było biednie, ale, ale ciekawie.
No, różni się, ale mile wspominamy.
Człowiek był zadowolony z nawet drobnego jakiegoś upominku od rodziców.
Tak, bardziej, bardzo cieszyliśmy się tym. Było coś.
No a to nie teraz, co dzieci nie wiadomo co im kupić.
Na pewno nie było to tak uroczyście jak w tej chwili. Jak ja otrzymałem od rodziców cukierek czekoladowy, to ja byłem bardzo zadowolony i więcej nie potrzebowałem żadnych, prawda, frykasów, wycieczek czy, czy takich uroczystości jak w tej chwili. No tak to wyglądało kiedyś.
Ja dzieckiem to byłem dawno, dawno, ale no zawsze coś tam było ciekawego, fajnego, przygotowane. To prawda w innych czasach, ale nie, nie, nie wspominam tego źle. To były takie raczej organizowane festyny przez ówczesne władze. No co jeszcze takiego ciekawego? No też w przedszkolu czy w szkole zawsze też trochę mniej było zajęć formalnych, a więcej właśnie zabawy.
Ta tradycja przetrwała do dziś, co można było zaobserwować między innymi w Wejherowskim Parku Miejskim, gdzie spotkaliśmy klasę czwartą D ze szkoły podstawowej numer dziewięć w Wejherowie.
Dzisiaj chodzimy sobie po Wejherowie, poszliśmy na lody i dzisiaj mamy piknik klasowy też. Bardzo lubią wychodzić wspólnie, lubią spędzać czas ze sobą, więc ja się też bardzo cieszę, oni się super integrują wtedy.
O czym opowiedzieli nam przed kamerą.
Nie ma lekcji i możemy się bawić, możemy grać, możemy y, słuchać muzyki i możemy też ćwiczyć gimnastykę, bo my to y, lubimy z koleżankami.
Jest bardzo fajnie, byliśmy na lodach, każdy mógł sobie kupić co chce. Ja akurat wziąłem herbatę zimną z kuleczkami, taka bubble tea, a teraz przyszliśmy na piknik sobie posiedzieć, poleżeć, powygłupiać się. Bawimy się z panią, na, ja namówiłem z panią, żeby się pobawiła w berka. A tak to tutaj z chłopakami sobie leżymy na pikniku.
Dla wielu dzieci atrakcją jest również możliwość zajrzenia w miejsca, w które nie każdy ma dostęp. Dlatego też zaprosiliśmy uczniów ze szkoły podstawowej w Bojanie na zwiedzanie naszej redakcji. Dzieci miały okazję przyjrzeć się pracy w radio, w telewizji i portalu nadmorski dwadzieścia cztery kropka p l.
Najbardziej mi się podobało te studio. Bardzo fajnie.
I co jest najfajniejszego?
Tutaj to miejsce, gdzie się nagrywa i te tło które można zmieniać, bardzo ciekawe. I myślę, że y, jakbym była starsza, to na pewno bym chciała spróbować.
Wracając do portalu nadmorski dwadzieścia cztery kropka p l, to tutaj również pojawił się ciekawy temat związany z dzisiejszym świętem.
Postanowiliśmy z okazji pierwszego czerwca, czyli Dnia Dziecka, e, zapytać naszych czytelników o najdziwniejsze pytanie, jakie zada- zadały dzieci e, rodzicom. Wśród e, wielu odpowiedzi, jakie nadesłali do nas nasi czytelnicy, e, była na przykład e, odpowiedź pani Kasi, która napisała: jesteśmy na etapie wypadania zębów i dwa pytania. Czy wróżce zębuszce wypadają zęby? Co ona robi z tymi wszystkimi zębami?
Po więcej zabawnych odpowiedzi zapraszamy na portal nadmorski dwadzieścia cztery kropka p l. Dzień Dziecka ustanowiony został w połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku przez O N Z w celu zwrócenia uwagi na przestrzeganie praw dziecka.